Podczas tego odcinka Wokół Lasu skupimy się na fascynującej turystyce i bogatej historii, którą można odkryć w Nadleśnictwie Zaporowo. Przejdziemy szlakiem ścieżki edukacyjnej Leśne Prawdy, gdzie poznamy fakty na temat miejscowych gatunków roślin i zwierząt. Zatrzymamy się nad brzegiem Jeziora Pierzchalskiego, chętnie odwiedzanego przez turystów. Przybliżymy również związane z historią miejsca, zwłaszcza kurhany i bunkry. W tym odcinku opisujemy, jak te miejsca pełne historii mogą fascynująco wprowadzać turystów w świat przeszłości. Niezapomniane widoki i bliskie spotkanie z florą i fauną. Takich doznań dostarcza nam to miejsce. Jezioro Pierzchalskie położone jest w województwie warmińsko-mazurskim w gminie Płoskinia. Ma urozmaiconą linię brzegową. Część jego brzegów jest otoczona rozległymi lasami, które dochodzą do samej linii wody. Cisza i spokój to domeny tego miejsca. Nad Jeziorem Pierzchalskim położona jest także ścieżka edukacyjna o nazwie Leśne Prawdy.
Ma dwa i pół kilometra długości, mieści się na terenie rezerwatu przyrody Ostoja Bobra na rzece Pasłęce. Połowa ścieżki w takiej dużej pętli mieści się nad brzegiem Jeziora Pierzchalskiego. Kiedy już ktoś się zatrzyma na parkingu, to strzałki pokazują dokładnie, którą stronę się poruszać. Idziemy odwrotnie do wskazówek zegara tą ścieżką, poznajemy tajniki lasu, patrząc wokół siebie, ale też czytamy tablice, które są tutaj umiejscowione. W połowie ścieżki jest wiata ogniskowa, czyli odpoczywamy, korzystamy z tego miejsca wyznaczonego do odpoczynku i spożycia swoich kanapek czy kiełbasek i przemieszczamy się i kontemplujemy. Ta ścieżka ma już ponad dwadzieścia lat i jest naprawdę chętnie odwiedzana. Kiedy wiralowo powstała informacja, że jest takie miejsce na uboczu, w ciszy, w takim interiorze, to ludzie chętnie odwiedzali to miejsce, żeby trochę pochłonąć lasu, spokoju, a też czegoś się nauczyć.
Szacujemy właśnie, że naszą ścieżkę odwiedza około dziesięć tysięcy osób rocznie. Są to zarówno zorganizowane grupy szkolne, jak i grupy rodzinne. Na ścieżce możemy spotkać tablice z informacjami na temat przyrody, która znajduje się w naszych lasach w Nadleśnictwie Zaporowo.
Są takie dwa boomy momentowe przyjazdu dzieciaków, czyli wiosna, już od końca kwietnia, początek maja do czerwca, kiedy już wylatują sobie na wakacje. No i potem wrzesień, październik. Codziennie odwiedzają nas grupy z przedszkoli, szkół podstawowych, ze szkół średnich też.
I corocznie odnotowujemy, że tych grupy zorganizowanych jest ponad dwa do dwa i pół tysiąca dzieciaków. To jest forma edukacji właśnie ta w lesie, czyli w naturze, w przyrodzie, tam gdzie mamy kontakt, rzeczywisty kontakt z elementami, o których się uczymy. Nie z książki, nie ze słuchowiska, nie z laptopa, smartfona, telefonu, tylko poznać tajniki lasu na żywo, użyć zmysłów, czyli posmakować, powąchać, poczuć i zapamiętać to wszystko, co się widziało i skorelować to wszystko w jakiś sposób, jak to funkcjonuje w tym całym łańcuchu powiązanej sytuacji pomiędzy drzewem, ziemią, rośliną, zwierzętami i się uczyć na miejscu.
Tereny położone w Nadleśnictwie Zaporowo swoim urokiem zachęcają do spędzania czasu w lesie i do zatrzymania się tutaj na dłużej. Oczywiście są tu takie miejsca, które to umożliwiają.
W Nadleśnictwie Zaporowo mamy jedno pole biwakowe. Jest ono nad Jeziorem Pierzchalskim, jest wydzierżawione. Dzierżawca bardzo ładnie zagospodarował to, to pole, aby korzystali z niego ludzie i społeczność lokalna naszego powiatu i nie tylko. Mamy jedno obozowisko harcerskie w okolicach miasta Frombork. Korzystają z niego harcerze z całej Polski.
Kontynuując spacer ścieżką edukacyjną, trafiamy na strażnika lasu, który ułatwia odnalezienie kierunku zwiedzania. Dzięki temu w prosty sposób można dotrzeć do zespołu zabytków archeologicznych cmentarzysko kurhanowe wczesnej epoki żelaza. Według informacji pochodzących z dziewiętnastego wieku znajdowało się tutaj około dwudziestu sześciu kurhanów, w tym jedenaście dużych. Podczas badań archeologicznych prowadzonych w latach osiemdziesiątych znaleziono między innymi urny z prochami ludzkimi, prymitywne narzędzia, naczynia oraz broń.
Kurhany to element historyczny, który jest zlokalizowany na trasie ścieżki edukacyjnej. One mają ponad dwa i pół tysiąca lat i to są miejsca, takie cmentarzyska w formie kamiennych kręgów, nabudowań z różnych głazów, gdzie w środku, centralne miejsce tego kręgu było miejsce składowania urn z prochami naszych przodków. W ostatnie badania były w latach osiemdziesiątych i czekamy, że może coś nowego jeszcze odkryjemy, jakieś informacje o ludziach, którzy tutaj stacjonowali, którzy tutaj byli, mieli swoje osady.
Przez tereny Nadleśnictwa Zaporowo przebiega ścieżka rowerowa Green Velo, a także dwa szlaki, Kopernikowski oraz Świętego Jakuba. Tu także odnajdziemy ślady dawnej cywilizacji. Grodzisko Bogdany położone jest trzy kilometry od Fromborka. Było to wczesnośredniowieczne grodzisko zamieszkane przez Prusów. Z tym warownym obiektem związana jest Diabelska Góra, która była miejscem kultu Prusów. Czcili oni siły natury, zjawiska atmosferyczne, rośliny i zwierzęta. Miejscami kultu były dla nich święte gaje, w których składali ofiary swoim bogom. Z tego urokliwego miejsca przenosimy się pod Braniewo do kompleksu leśnego Rosiny. Tu powstała nowa wiata turystyczno-edukacyjna.
Jedna z funkcji, które lasy państwowe realizują, zgodnie też z ustawą o lasach, to jest właśnie udostępnianie lasu dla, dla ludzi, dla turystów. Szczególnie to ma znaczenie przy dużych aglomeracjach miejskich, ale także przy małych powiatowych miastach, tak jak tutaj jesteśmy na terenie Braniewa. To miejsce już w tej chwili zostało wytypowane dlatego, że tu ludzie już Bywali, tak? To naj, najbliższy kompleks właśnie tej miejscowości. Praktycznie każde nadleśnictwo takie miejsca ma. Oczywiście te przy Olsztynie, przy dużych miastach Kętrzyn, to, to, no, to tam jest większe zapotrzebowanie, więcej ludzi. Takich różnych obiektów to typu wiata to już dziesiątki, dziesiątki. I miejsce na ognisko właśnie bezpieczne, niezagrażające dla lasu, tak aby ludzie korzystając z lasu nie stanowili też dla niego zagrożenia.
Nasz model gospodarowania lasem w Polsce jest wyjątkowy na skalę Europy, dlatego że oprócz prac gospodarczych prowadzimy także udostępnianie lasu dla społeczeństwa. Każdy, kto chce, może z tego lasu korzystać dowolnie, w sposób oczywiście taki, który nie pogarsza stanu lasu. Do dyspozycji mamy wiele różnych atrakcji, wśród nich wiaty i obiekty turystyczne, gdzie możemy rozpalić ognisko, gdzie możemy zrobić grilla, ale także liczne, wiele kilometrów ścieżek pieszych, rowerowych, a nawet konnych. Mamy do dyspozycji także spływy czy miejsca do spływów kajakowych, mamy do dyspozycji szlaki do uprawiania sportów ekstremalnych, takich jak downhill rowerowy. Mamy nawet dla tych, którzy bawią się w offroad, miejsca, gdzie możemy po prostu pojechać sobie legalnie po takim trudnym, leśnym terenie. Oczywiście to są miejsca oznaczone, wyłączone z użytkowania dla innych użytkowników tego terenu, tylko po to, aby właśnie offroadowcy mogli sobie z tego, z tego miejsca skorzystać. Przy okazji nie jeżdżąc nielegalnie w innych miejscach w lesie, tak aby go po prostu nie niszczyć.
Wybierając się do lasu, samochód należy pozostawić w miejscu oznaczonym jako parking lub miejsce postojowe.
Mamy szesnaście miejsc postoju, gdzie odwiedzający bez problemu mogą zostawić swoje pojazdy silnikowe i pójść do lasu na grzyby lub na spacer.
Informacje o nich można znaleźć na stronie internetowej Nadleśnictwa czy w aplikacji Czas w las. Przemierzając leśne ścieżki Nadleśnictwa Zaporowo, natkniemy się na ślady historii, czyli fortyfikację Trójkąta Lidzbarskiego. Był to pierwszy w Prusach Wschodnich system obiektów wojskowych służących do obrony. Fortyfikacje budowano w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem do tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem. Linia umocnień Trójkąta biegła od Zalewu Wiślanego do Zalewu Kurońskiego, który jest obecnie w granicach obwodu kaliningradzkiego. Powstało ponad tysiąc schronów różnych typów, z których większość rozlokowana jest na terenach Nadleśnictwa Zaporowo, Wichrowo, Bartoszyce, Orneta oraz Górowo Iławeckie. Łączna długość wybudowanej linii wyniosła sto siedemdziesiąt pięć kilometrów. Lasy położone na tych terenach uważano za doskonałą naturalną osłonę i barierę przed atakami czołgów i artylerii wrogich wojsk.
W lesie można zanocować w hamaku. Zanocuj w lesie to projekt, dzięki któremu Lasy Państwowe udostępniły do dyspozycji miłośnikom bushcraftu i survivalu ponad sześćset tysięcy hektarów w czterystu dwudziestu pięciu nadleśnictwach. Nadleśnictwo Zaporowo także znalazło się na tej mapie.
W trzech leśnictwach mamy projekt Zanocuj w lesie. Bez problemu w tych miejscach możemy rozwiesić hamaki i zanocować pod gołym niebem. Nie musicie zgłaszać jako turyści. Są aplikacje, gdzie znajdziemy te miejsca i bez problemu można zanocować w lesie.
Obszary Zanocuj w lesie znajdują się na terenie leśnictwa Frombork, Wilanowo oraz Rosiny. Szczegóły znajdują się na stronie internetowej Nadleśnictwa Zaporowo.